Unia Europejska chyba byłaby dżdżownicą. Bo jest taka długa, bo się zawija, bo się pokazuje w dziwnych porach. O niej pomyślisz wtedy, jak ją widzisz. I dlatego, że można jej, że jak się coś stanie, ktoś jej potrąci, jak to wie, ogonek, to ten ogonek odrośnie i nic się jej nie stanie dżdżownicy.
Ogonek.
O. Jest z różnych części.
Pierwsze, może arbuzem? Arbuzem. Bo Unia jest trochę taki jak arbuz. Bardzo dużo, bardzo duży jest, ma dużo wody, a tak kontentu w przepisach unijnych i w tym nowomowie to jest tak troszkę jak z tym czerwonym miąższem. Słodki, ale czasem właśnie bardzo dużo wody.
12 maja.
Zapraszam na Schumana Parada 12 maja, bo dobrze jakoś ostatnio wiem, kiedy jest.
Tak, lepo vabljeni 12 maja na Parado Schumana. A Schuman Volunteer T-shirt.
No prawdopodobnie koszulkę z wolontariuszem, z napisem o wolontariacie europejskim. Mówiłem ci, że nie jest łatwo.
Mogłam się przygotować, no ale tak jak nigdy się nie przygotowałam.
A po co się nie? To nie wolno się przygotowywać.
<laughs> Jaka jestem dumna z siebie, <laughs> że myślałam o dżdżownicy.